Otwierać, bo wygryzę bramę.
Możemy powiedzieć, że
No, że oficjalnie zostałem odpicowany.
Nie wszystko jest takie, jakie być powinno zawsze. Czasem stres potrafi ci zrobić z mózgu papkę. Wiesz, to jest pięć, jak chęć masz, rzucasz tą kolczatkę. By jak pies nie skamleć, nie wygrasz życia w zdrapkę. Zamieniłem klatkę na chatę, zatem zmieniłem tą gadkę i patent. A ten, co mu nie pasi, jak peta się gasi. Znam wagę słów i mnie nie dusi. A wiele prób musiałem przejść, by poznać ich ciężar na własnej skórze. Dlatego zawsze je ważę. Unikam wtedy niepotrzebnych wrażeń.
Panowie, to normalnie ja się czuję, jakbym dostał nową furę, nie?
Na pewno nie, dzisiaj nie, dzisiaj chcę wolnej woli tylko.
Ale fajnie ten czerwony w środku wygląda. Robi robotę.
Więc nie słuchać głupich rad, ja zrobię, co zechcę.
Ale żeście robotę zrobili, kurde. Takiego drugiego w Polsce to nie ma.